Witam Państwa serdecznie w dzisiejszym Imperium Kobiet, które jest na wyjątkowym wydarzeniu organizowanym w Płockim Parku Przemysłowo-Technologicznym na rzecz świętowania kobiecości i tego, co nam w życiu najbardziej potrzeba. Szczegóły z tego wydarzenia, z tej relacji przybliżą prezeski Parku Przemysłowo-Technologicznego, Płockiego Parku, pani Joanna Olejnik. Witam Cię, Asiu.
Witam Państwa.
I pani Joanna Będkowska, witam serdecznie również.
Dzień dobry, witam również.
Moje drogie, powiedzcie nam, co to za wydarzenie?
Po ostatnich warsztatach, które odbyły się w Płockim Parku Przemysłowo-Technologicznym w lutym, budowanie wizerunku w biznesie i cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem, postanowiłyśmy zrobić kolejny warsztat dla pań z okazji Dnia Kobiet, Dzień Kobiet ze stylem, ubierz swoją osobowość. Jest to warsztat, który z jednej strony pokaże nam, jak budować swój profesjonalny wizerunek, a z drugiej strony jak ubrać swoją osobowość, jak być bardzo świadomym tego, co, w co się ubieramy.
Czy tutaj były jakieś ograniczenia, jeżeli, ograniczenia, jeżeli chodzi o uczestniczki? Czy to do konkretnej grupy zawodowej e, dedykowane? Czy każdy z Płocka i okolic mógł w tym uczestniczyć?
To właściwie warsztat jest dla każdej z pań, która chce się poczuć lepiej, a wiemy, że jeśli jesteśmy, dobrze się czujemy, jesteśmy pewne siebie, no to odnosimy sukces. To jest dla każdej z pań, która chce odnosić sukcesy. Więc y, może być to dla kobiety, która w biznesie czy w pracy chce się bardziej pokazać, myśli o swoim rozwoju zawodowym, ale może w takich warsztatach uczestniczyć też mama, która teraz szuka pracy i chciałaby wiedzieć, jakie są trendy na rynku, po to, żeby się poczuć lepiej.
Ile uczestniczek bierze udział w tym evencie?
No widzimy, że dzisiaj na sali jest już na pewno ponad pięćdziesiąt uczestniczek.
Frekwencja dopisała. Bardzo się cieszymy.
Czyli jakby jest utwierdzone jesteście w tym, że to ma sens, że kobiety tego potrzebują.
Że kobiety tego potrzebują i kobiety mówią, że korzyst-, już po tym warsztacie, który był w lutym, że korzystają um, z tych pomysłów i że to przynosi im korzyści.
Nie dość, że tak naprawdę realizują networking, zaprzyjaźniają się, rozmawiają, spędzają ze sobą czas, to również po-, pozyskują informacje czy tak wiadomości, które potem pożytkują, tak, w swoim jakimś takim zawodowym świecie, czy, czy jakimś personalnym, osobistym. I chyba to taki fajny miszmasz, tak, e, daje, daje taką bezcenną wartość.
Czyli tak naprawdę zawiązują się też tutaj przyjaźnie i jakieś relacje, które mogą jakby powodować sukcesy zawodowe, biznesowe.
Owocują, tak, dalszym ciągiem.
No tak, bo w, w, przy parku tworzymy środowisko takich fantastycznych i inspirujących wzajemnie się ludzi.
Bez wątpienia tak jest.
Oprócz tego networkingu, co konkretnie w programie dzisiejszego wydarzenia jest zawarte?
Jesteśmy w trakcie tego wydarzenia. E, istotnie to, to jest takie spotkanie opierające się, najogólniej mówiąc, na takich czterech filarach. E, nie wiem, czy to mody, czy właśnie budowania swojego wizerunku, na tak zwanym psychologicznym, czyli trochę taka wiedza o tym, jak moje, e, mój styl, moja, mój, mój wygląd, tak, co o mnie mówi, jak jestem odbierana. Również funkcjonalnym, czyli jak dobrze ubrać siebie, żeby w moim otoczeniu biznesowym, branżowym być postrzeganą jako osoba profesjonalna, merytoryczna, z wiedzą. E, Ma również taki aspekt, e, trochę stylistyczny, czyli jak za pomocą właśnie takich dodatków, tak, pewnych rzeczy, które mogą mnie wyróżniać, pokazać tą swoją odrębność, indywidualność, e, i taką wyjątkową osobowość. No i ten tak zwany aspekt finansowy, inwestycyjny, czyli jak w tym, że tak powiem, takiej kobiecym pędzie za dobrym wyglądem, za ładnymi ubraniami, wybrać jednak to, co jest ponadczasowe, co da się, że tak powiem, wykorzystać wiele razy, no i w różnych konfiguracjach.
Bo jakby nie patrzeć, to jest inwestycja.
Tak, ale tutaj właśnie jest podkreślone to, żeby nie wydawać tych pieniędzy tak za dużo, żeby dbać o tą swoją energię, o swoje pieniądze i żeby tą szafę przygotować tak, żeby ona nas kosztowała jak najmniej.
Żeby to było takie inwestycyjne, ubrania inwestycyjne.
A co w Waszym odczuciu jest takim najważniejszym punktem tego dzisiejszego wydarzenia? Co jest dla Was takim sercem tego Dnia Kobiet ze Stylem?
Uczestniczki na pewno, bo to jest dla kobiet, to robimy, dla osób, które chcą tu do nas przychodzić.
Bez wątpienia.
Na pewno osoby, które dużo pracy włożyły, żeby ten warsztat przygotować, ale też osoby wyjątkowe, które przyjeżdżają do nas do Płocka, właściwie z Polski i mają doświadczenie na świecie. Asia, powiesz, bo to są wyjątkowe kobiety dzisiaj z nami.
Bez wątpienia. Tak. Bez wątpienia tak jest. Ja tylko jeszcze powiem, że chyba dodałabym do tego wszystkiego, o czym powiedziała Asia, trochę cytując naszą, naszą dzisiejszą prelegentkę, e, która pokazała osobowość Madeleine Albright, która powiedziała, że właśnie powinno być tak szczególne miejsce w piekle dla kobiet, które nie wspierają innych kobiet. Ja myślę, że to jest taki doskonały, e, dzień na to, żeby pokazać, że my po prostu pomagamy kobietom, wspieramy je, e, no i chcemy, żeby istniały, żeby odnalazły siebie i żeby siebie pokazywały na tym rynku pracy. To jest bezcenne.
I myślę sobie, że to jest nadrzędna mhm. wartość tego spotkania, że jakby bezwzględnie jesteście nie tylko źródłem, który kreuje teoretycznie wizję wspierania kobiecości, ale wy faktycznie wspieracie te kobiety płockie.
Absolutnie tak.
Macie doskonałe doświadczenie w organizowaniu różnych eventów na rzecz rozwoju kobiet. No, trzeba to podkreślić i z trzema wykrzyknikami zasygnalizować. W związku z tym chciałabym zapytać Was, czy planujecie coś kolejnego, no bo jakby wiosna i ten marzec, który jakby skupia w, w obrębie kobiet tą energię i jakby więcej o sobie myślimy, ale nie tylko w marcu.
Bardzo cieszy.
Czy w dalszej perspektywie również macie w jakiejś siatkę, siatce swoich planów coś, co będzie również dawało kobietom energię i jakąś wizję na siebie?
Nie tylko kobietom, ale i panom, bo przed nami jest już trzecia edycja programu akceleracyjnego, który chcemy uruchomić we wrześniu. Natomiast jeszcze w tym roku będziemy prowadzili takie warsztaty, które też pomogą przygotować pomysły na biznesy, które też będą taką motywacją do zaangażowania się w przedsiębiorczość. I od września będziemy już prowadzić nabory do naszego programu akceleracyjnego.
Czyli cały czas się będzie coś działo.
Cały czas się coś dzieje.
W parku stawiamy na innowacje, dbamy o naszych inwestorów, dbamy o naszych też klientów, dbamy o kobiety, dbamy również o ludzi biznesu, tak? I staramy się być czujni, staramy się trzymać rękę na pulsie i tak naprawdę odpowiadamy trochę na bieżąco na te potrzeby, które diagnozujemy. Więc pomysłów mamy wiele, ambicji jeszcze więcej, ale chcemy do tego podejść realnie i tak, by dać faktyczne wsparcie, nie zaś trochę ad hoc, więc absolutnie działamy.
Wróćmy do dzisiejszego wydarzenia. E, oprócz tego, że zadbałyście o dostarczenie takich wartościowych informacji dla tych kobiet, które mogą przełożyć to już jutro do swojego życia, co będzie jakimiś takimi niespodziankami poza teorią, poza tymi e, konkretnymi wskazówkami, bo na pewno takie przygotowałyście.
To znaczy tak, ja powiem o naszych partnerach wydarzenia, bo to są Kosmetyki Dla. Jest to polska marka kosmetyków oparta na świeżych naparach ziołowych i dzisiaj każda z uczestniczek dostała taki prezent y, od właśnie od firmy i będzie mogła sama spróbować tych niesamowitych, naturalnych kosmetyków.
Czyli są prezenty.
Ale tak, ale dzisiaj również z nami współpracowały panie Sherry Ladies.
Absolutnie tak.
To są wiśniowe panie. Lokalna nasza pracownia florystyczna. Celem tej pracowni jest uszczęśliwianie poprzez kwiaty.
O, cudownie.
I tutaj naszym partnerem jest oczywiście też miasto, miasto Płock i Cifal Płock. Patroni medialni warto wspomnieć, bo to jest Radio Płock F M i nasza tutaj telewizja T V Mazowsze. Ale co jest ważne, że wśród uczestniczek będzie losowana jedna nagroda. To będzie taka niespodzianka, bo odbędzie się losowanie i nagroda y, stylizacja.
Po zakończonej prelekcji przez, przez nasze dzisiejsze prowadzące będziemy losowały konsultacje online dla jednej z pań, dla jednej z uczestniczek, właśnie prowadzoną przez Agnieszkę Martyneros, ekspertkę właśnie w dziedzinie takiego budowania wizerunku i własnej marki.
Dziękuję.
Czyli generalnie będzie można skorzystać już indywidualnie z tego doradztwa takiego wizerunkowego i jednocześnie też oczyszczenia przestrzeni swojej szafy czy garderoby.
Absolutnie tak. Absolutnie tak i to jest niespodzianka dla naszych uczestniczek, które jeszcze o tym nie wiedzą, więc to się tak naprawdę zadzieje po zakończonej prelekcji.
A powiedzcie mi, oprócz pani Agnieszki, kto jest jeszcze tutaj prelegentem, bo wiem, że są to dwie kobiety znane i cenione w sferze budowania wizerunku i psychologii biznesu.
Pierwszą prelegentką jest rzeczywiście Agnieszka Martyna-Ross, ekspertka od, od wizerunku, ale też była modelka, która w latach dziewięćdziesiątych tak naprawdę już chodziła po, na, po wybiegach największych projektantów mody. Współpracuje z takimi czasopismami jak Elle czy Twój Styl, ale również pisze takie biznesowe publikacje, trochę właśnie bawiąc się modą, ale też wizerunkiem dla Forbesa czy Business Insidera. Drugą zaś prelegentką jest Natalia Jaszczyk, która z tego co pamiętam ukończyła artystyczną uczelnię londyńską, jest psychologiem wizerunku, ale też psychologiem H R-ów. Współpracuje z tak dużymi firmami jak Wedel czy Apple czy Nestle na przykład. I doskonale tak naprawdę odczytuje osobowość i koreluje ją właśnie z takim wizerunkiem po to, ażeby to była taka spójna całość, która po prostu się broni i sprzedaje biznesowo.
Bardzo Wam dziękuję za tą dzisiejszą rozmowę. Idziemy na event, oglądamy, jak się kobiety tam wspaniale czują i przejdziemy też do rozmowy z naszymi prelegentkami.
Z niecierpliwością.
Dziękuję Wam bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dzisiaj w zanadrzu mamy czterech dyrektorów naszego wizerunku. Pierwszy to jest dyrektor zarządzający i to jest nasz wizerunek psychologiczny. Drugi to jest dyrektor operacyjny i to jest nasz wizerunek funkcjonalny, czyli żebyśmy miały faktycznie w szafie to, co nosimy. Potem poznamy dyrektora artystycznego, czyli cała nasza stylizacja, warstwa wizualna, komunikacja wizualna. No i zepnie to wszystko dyrektor inwestycyjny, który przepilnuje naszych wydatków. Tak, to są tak naprawdę cztery warstwy naszego wizerunku i na, na podstawie tych czterech warstw się ubieramy. Już dwóch, dwóch jakby poznałyśmy i działamy dalej.
Ja mam nadzieję, że przede wszystkim kobiety zaczną myśleć o sobie w taki sposób, co jest moje, co jest dla mnie, że zatrzymają się na chwilę i w ogóle o tym pomyślą. Bo bardzo często podlegamy takim wpływom na przykład otoczenia, środowiska, pracy, którą wykonujemy. Nie do końca czujemy się w naszym stroju komfortowo, a dzisiejsze spotkanie ma skłonić do tego, żeby kobiety zastanowiły się i zaczęły robić to dla siebie, po to, żeby ze sobą się bardzo dobrze czuć i za pomocą tego stroju komunikować bardzo wyraźnie, kim są. Naszym celem w ogóle w naszej pracy, w naszym teamie jest to, aby wspierać kobiety po to, żeby czuły się piękniejsze, wzmocnione, żeby ich samoocena była na bardzo wysokim poziomie. To jest nasz cel i ja ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że dobrze ubrana kobieta to kobieta pewna siebie, a to zawsze przekłada się na życie profesjonalne i osobiste.
Naszym zdaniem to jest trochę tak, że każda z nas idzie jakąś swoją drogą i odkrywanie stylu to jest właśnie ta droga. I może na początku, trochę tak jak uczymy się jeździć na nartach, może nie zjeżdżamy super, ale nie są to błędy, to są po prostu takie etapy w drodze do tego, żeby zdobyć mistrzostwo i jakby no, każda z nas jest na innym etapie, to w ten sposób to postrzegamy.
Mam nadzieję, że to spotkanie właśnie skłoni kobiety do tego, żeby zaczęły myśleć o sobie w nowy sposób, właśnie po to, żeby nie popaść w schematy. To ma być taka pobudka wizerunkowa do tego, że jest jakaś przestrzeń dla nas i może to jest czas, żeby na nowo ją odkryć.
To nie jest tak, że, że, to, że to jest tylko strój, bo strój jest jednym z elementów, prawda? Jest jeszcze makijaż, jest jeszcze to, w jaki sposób się wysławiamy, jaką mamy pozycję, tak? Ale rzeczywiście może tak być, że na przykład jest jakieś ważne spotkanie biznesowe i ono na przykład jest na niebieskim tle, a ktoś przyjdzie ubrany na czerwono. No i nasz e, system wzrokowy się nie może skupić, bo generalnie się rozprasza, tak? Więc jakby, no to mówimy o tego typu rzeczach, ale czasami takich niespodzianek jest naprawdę trudno uniknąć.
Natomiast to na pewno, do czego ja bym skłaniała kobiety, często w świecie biznesowym kobiety myślą, że ubieranie się takie pod mężczyzn jest po prostu atutem, a tak naprawdę może być momentami naszym wrogiem.
Adekwatność do okoliczności i miejsca. Myślę, że to jest to, o czym głównie powinnyśmy pamiętać, żebyśmy dostosowywały nasz strój do naszych aktywności, do tego, gdzie jesteśmy i z kim jesteśmy, a wtedy ta, znaczy, i robienie tego świadomie, czyli nie pod wpływem impulsu i emocji, tylko w bardzo świadomy sposób. I mam nadzieję, mamy nadzieję, że to spotkanie przybliży właśnie kobiety do tego, że będą potrafiły to robić. Po pierwsze jakość i to jest coś, czego powinnyśmy się trzymać, żeby nosić tkaniny, które są naturalne, które oddychają, w których my się czujemy miękko i wygodnie, ale takie elementy to na pewno dobrej jakości marynarka, dobrej jakości biała koszula, podwójnie tkana najlepiej, czyli gęsta, ze sztywnym kołnierzykiem, dżinsy, które są takim elementem, no, też spajającym, że możemy te stylizacje faktycznie łączyć na wiele sposobów. Buty na obcasie czarne i cieliste i jakieś trzecie w szalonym kolorze, jeżeli faktycznie to jest nasze. Na pewno płaszcz, który jest inwestycją i powinien być inwestycją i powinien być po prostu pięknej jakości, bo płaszcz niesamowicie ubiera, ale też powoduje, że nawet po ciężkim dniu, kiedy wychodzimy, czujemy się tak, jakbyśmy już były w domu, jesteśmy otulone. No i taka bazowa, myślę, sukienka lub garnitur, bo w zależności od tego, co lubimy, to może być garnitur lub sukienka w kolorze granatowym, czarnym, szarym, jakim tylko właściwie chcemy, pod warunkiem, że to będzie nasza baza, z której będziemy korzystały, i spódnica, <laughs> o której dzisiaj mówiłyśmy.
Tak jest.
Więc spódnica też jest takim elementem i dobrej jakości top. I może jeszcze wspomnę, że taki top to jest taki top, który jest na przykład jedwabny albo wiskozowy. Na pewno top, który jest topem bawełnianym na ramionczkach, nie jest topem biznesowym.
No jestem pod ogromnym wrażeniem e, obu osobowości obu pań. E, niesamowita wiedza, niesamowite e, treści, które, e, z którymi możemy się zapoznać. E, wspaniałe panie, które teraz na przerwie mogłam też poznać, wymienić się doświadczeniami. E, poza tym e, no, jako kobiety jesteśmy bardzo ciekawe, jak zbudować swój właściwy wizerunek, jakich narzędzi możemy do tego używać, jak zbudować swoją szafę. I tego wszystkiego właśnie tutaj się dowiedziałyśmy od strony psychologicznej w pierwszej części spotkania, a teraz od strony takiej wizerunkowej dowiemy się od pani Agnieszki.
A to ciekawa historia, ponieważ e, pracuję we Wschodniej Izbie Gospodarczej w Siedlcach i współpracujemy z Płocką Izbą Gospodarczą i wszystkie informacje, które udostępniają e, panie z Izby, no jakby z automatu ja też czytam <laughs> i stąd się dowiedziałam.
Bardzo mi się podoba. Generalnie uważam, że takie warsztaty są potrzebne. Z racji tego, że kobiety bardzo często nie wiedzą, jak się fajnie ubrać, jak ubrać tą swoją pewność siebie przede wszystkim w ciuchy, bo to też nie jest łatwe. No i właśnie też tą swoją osobowość, że tak powiem, wybrać. No bo na co dzień jesteśmy, ubieramy, że tak powiem, taką trochę maskę. Natomiast myślę, że ten strój właśnie jest tym naszym uosobieniem tutaj całej, całej, że tak powiem, nas, wszystkich nas. O. No tak. Ten strój właśnie jest tym naszym uosobieniem tutaj całej, całej, że tak powiem, nas, wszystkich nas. O. No tak.
A czy już dotychczas coś wybrzmiało takiego, co Pani odkryła, co się okazało jako coś nowego, czego Pani jeszcze do tej pory nie wiedziała?
Mhm. Jak najbardziej myślę, że tutaj te dodatki takie, to co nas wyróżnia, bo generalnie mimo, że na przykład ja jestem taką ekstrawertyczką, że jestem taka bardziej niezależna, tak, natomiast właśnie brakuje mi czegoś takiego, co będzie mnie wyróżniało właśnie, czy ta biżuteria taka, chociaż no mam pierścionki, ale jednak gdzieś tam ta, ta biżuteria taka bardziej ekstrawagancka, na przykład w takich prostych strojach, o, bo ja nie stosuję z reguły takich, nie łączę prostych strojów z ekstrawagancją, a myślę, że to mnie bardzo zaskoczyło.
Dzień Kobiet ze stylem, proszę Państwa, dobiega końca. To, co zorganizował Płocki Park Przemysłowo-Technologiczny, pokazuje, że to ma sens. Liczymy na to, że takie wydarzenia będą cykliczne i że będziemy mogli się spotykać częściej w tak dobrym kobiecym gronie. Zapraszam już za dwa tygodnie do kolejnego odcinka Imperium Kobiet.